Cześć, witam Was w kolejnej części testowania baz z Ingrid. I dzisiaj yy, piąta, czyli baza yy, pod makijaż wypełniająca zmarszczki i linie mimiczne. Jest przeznaczona do każdego rodzaju cery, a szczególnie do cery suchej i odwodnionej. Już robię zbliżenie i zobaczycie, jak ona wygląda. Tak jak widzicie, jest taka żółtawa, może mm, za tą etykietką wydaje się bardziej żółta, a sama baza jest taka bardziej mleczno-żółta, tak bym to określiła. Yy, natomiast no, wygląda tak. I teraz mm, co obiecuje nam producent? No oczywiście baza pod makijaż, yy, rewolucyjny preparat, który błyskawicznie udoskonala cerę i zapewnia jej perfekcyjny wygląd. Zawarte w produkcie nowoczesne składniki łączą w sobie zdolność natychmiastowego wypełniania linii mimicznych oraz głębszych zmarszczek z jednoczesnym rozpraszaniem światła na skórze. Innowacyjna formuła precyzyjnie koryguje niedoskonałości bez obciążania. Idealnie się rozprowadza i ekspresowo wygładza. Twarz staje się widocznie odmłodzona i promienna. I może tak, w dzisiejszym teście na pewno będę mogła Wam pokazać, czy baza przedłuża trwałość makijażu, jak, jakie ogólnie daje, wiecie, uczucie na twarzy, jak to się wszystko będzie na niej trzymać. Natomiast trudno mi będzie Wam pokazać, czy ona wypełnia zmarszczki i linie mimiczne. No, u mnie to tak, tutaj taką mam lwią zmarszczkę, troszkę takie minimalne nad brwiami, ale generalnie no ja mam ten problem, że nie mam zmarszczek. Znaczy <laughs> problem, może nie jest to problem, ale no wiecie, w stosunku do tego, jak Wam pokazać, czy ta baza działa. No, zobaczymy, bo producent tutaj podaje też, że ona mm, czyni skórę taką odmłodzoną i promienną. Ok, po prostu nakładam i zobaczymy, jak ona będzie wyglądała. Wyciskam na dłoń. No oczywiście muszę tu trochę pokombinować, żeby tu coś wyszło. Oho, idzie. O, zobaczcie, ta jest taka, trochę wygląda, wiecie, jak budyń waniliowy, coś takiego. No i oczywiście zapach. Ładnie, delikatnie kwiatowo, w taki słodki sposób, jak ta poprzednia, czyli ta mm, matująca, ta taka krystalicznie przezroczysta. Biorę dyżurny pędzelek i nakładamy. Tak. No w tej chwili mogę już powiedzieć, że one wszystkie nakładają się w taki sam sposób, czyli tak bardzo, bardzo przyjemnie. Nie, nie jest to takie, wiecie, takie tępe przesuwanie pędzla po twarzy, tylko jest to takie płynne, milutkie. I druga uwaga jest taka, ona tak jak wszystkie pozostałe cztery, też troszkę buzię matuje. I muszę Wam powiedzieć, że <clears throat> po nałożeniu na twarz klei się dość delikatnie i skóra jest taka milutka, taka zamszowa. O, to jest dobre określenie. Pod poprzednim testem tych baz, któraś z Was w komentarzach napisała, że generalnie ta zielona, nie, turkusowa, ta nawilżająca i ta różowa rozświetlająca są do niczego i że bardzo ściągają twarz i tak dalej. Nie wiem, u mnie się nic takiego nie zadziało, wyglądało to ładnie. A dlaczego wracam do, do tej uwagi, do tych dwóch baz? Dlatego, że po nałożeniu ta baza daje podobne uczucie jak ta różowa. Czyli to jest takie troszeczkę Czuć ją na twarzy, ale w taki minimalny sposób. I chodzi o to, że to jest przyjemne, nie to, że wiecie, macie coś takiego, jakieś takie ciągnięcie się, że to jest tak, jakbyście mieli suchą skórę. No nie, tym bardziej, że ona jest, no właśnie, ona jest przeznaczona do cery suchej i odwodnionej, więc raczej no właśnie nie powinna dawać takiego uczucia ciągnięcia, ściągania się i tak dalej. Nie, to uczucie jest miłe, czuć ją na twarzy, ale jest w porządku. No wygląda to na razie tak. Ładnie się rozprowadziła, trochę zmatowiła i to tyle. Przechodzimy do nałożenia podkładu i żeby tradycji stało się zadość, to oczywiście Colour Adapt. O, dzisiaj mi się troszkę mniej udało nałożyć. No i nakładamy na nią podkład. No i tak jak w wypadku poprzednich baz, też podkład się rozprowadza tak gładko, powiedziałabym płynnie. O. No, wygląda to na razie tak. Przechodzę do korektora. Nałożę sobie tego korektora też od razu na powieki trochę, bo nałożyłam za dużo pod oczy. Utrwalam tym samym pudrem, czyli Provoke. A na całą twarz nakładam tradycyjnie ten z Makeup Revolution. No i teraz zobaczmy, jak to będzie jeszcze wyglądało przypudrowane. Tak, daje bardzo podobny efekt do tej bazy chroniącej przed zanieczyszczeniami i matującej. O, powiedziałabym, że to tak mniej więcej na mojej skórze wygląda. Tak, jak wspominałam, no to co do tego wygładzenia linii mimicznych i zmarszczek, no to nie umiem się za bardzo wypowiedzieć. Ok, kończę makijaż i zaraz się pokazuję. Makijaż dokończyłam. No bardzo ładnie się to prezentuje, naprawdę bardzo podobny efekt do tej bazy. Godzinę mamy dwunastą szesnaście. No i tradycyjnie widzimy się wieczorem, żeby zobaczyć, jak to się wszystko zachowa. Na razie i do zobaczenia. Cześć, witam Was w podsumowaniu testu. Mamy godzinę dwudziestą zero dziewięć, czyli około ośmiu godzin mam makijaż na twarzy, to chyba tak jak wczoraj. Już robię zbliżenie i zobaczycie, jak to się wszystko zachowało. Zobaczcie, makijaż wygląda tak. Moim zdaniem naprawdę bardzo ładnie. Przypominam, że dzisiaj testowaliśmy tę żółtą bazę, czyli bazę, która ma za zadanie wypełniać nam jakieś delikatne zmarszczki, linie mimiczne i generalnie tak wygładzać cerę. No i teraz słuchajcie, bo <clears throat> ja nie umiem się wypowiedzieć, czy ona wypełnia zmarszczki i linie mimiczne, bo za bardzo takich na twarzy nie mam, ale o tym już wspominałam. Natomiast rzeczywiście wygładza cerę i wydaje mi się, że to wygładzanie jest związane z tym uczuciem, o którym Wam mówiłam w trakcie makijażu, że po nałożeniu ona daje taki uczucie takiej atłasowości, po prostu tak jakby skóra była zamszowa, jest tak gładziutka. Myślę, że to jest to. I taki efekt rzeczywiście daje. Makijaż również bardzo ładnie się na niej utrzymuje. I jeszcze jedna jej cecha, co prawda ja nie pamiętam, żeby ona w ogóle tutaj coś takiego miała.
Niby nie ma tutaj chyba nic o tym, że ona matuje jakoś skórę, ale zobaczcie. Moja buzia wygląda na całkiem taką ładnie zmatowioną, w taki naturalny sposób. O to mi chodzi. No dobrze, no poza tym ma takie podobne cechy jak pozostałe cztery bazy. No i słuchajcie, skoro jesteśmy przy ostatniej piątej, to tak jak Wam powiedziałam, takie mm, krótkie podsumowanie, żebyście wiedzieli co i jak. Tak jak Wam obiecywałam, robiłam sobie w trakcie poszczególnych testów notatki, zapisywałam ich cechy wspólne, w sensie nie testów, tylko baz. <laughs> Zapisywałam ich cechy wspólne i zapisywałam też, czym się różnią i jakie dają odczucie na twarzy. No i teraz tak. Generalnie podstawowa cecha wspólna wszystkich tych pięciu baz, w zasadzie mogę powiedzieć, że sześciu, bo tej zielonej na naczynka też, jest to, że one w jakimś stopniu, mniejszym albo większym, całkiem nieźle utrzymują mat na twarzy. Jeśli chodzi o moją cerę, najlepiej tutaj przysłużyła się baza ta przezroczysta, ale jest to baza właśnie taka typowo matująca. I no u niej też to tak najlepiej wyszło. Przy czym muszę Wam powiedzieć, że bardzo podobny efekt właśnie dała ta dzisiejsza. Czyli na mojej skórze te dwie bazy dały najbardziej taki matowy efekt. I to jest jedna rzecz. Kolejna cecha wspólna wszystkich baz to jest to, że one, bez względu na to, który byłby to rodzaj, o tej zielonej też już mówię, bo jakby ja ją doskonale znam, yy, one bardzo fajnie utrzymują makijaż, czyli wiecie, no nic nam tam się, wiecie, nie, nie roluje, nie odłazi, nie odkleja, nie mamy jakichś dziwnych plam, placków i tak dalej, tylko ładnie to porządnie, bez względu na czas noszenia makijażu, siedzi na twarzy. Aha, yy, już Wam mówię, makijaż nosiłam mniej więcej od sześciu do ośmiu godzin, taki był rozstrzał czasowy. Następna y, cecha wspólna. Y, konsystencja tych baz jest bardzo podobna. One wszystkie są takie treściwe, dość gęste i mają konsystencję takiej, no może nie bitej śmietany, ale takiego, takiego śmietankowego żelu. <laughs> Wiecie, o co chodzi? Coś takiego między bitą śmietaną a żelem. O. Bardzo ładnie się też wszystkie rozprowadzają na twarzy i bardzo ładnie na nich rozprowadza się podkład i wszystkie inne kosmetyki. I powiedziałam, że to są najważniejsze cechy wspólne tych wszystkich baz. Czyli bez względu na to, którą byście sobie wybrali, to na pewno i ładnie Wam się podkład rozprowadzi i na pewno utrzyma się makijaż, czyli jakby takie, yy, <clears throat> przepraszam, takie podstawowe zadania, jakie powinna spełniać baza, to one spełniają. Także pod tym względem jest świetnie. Dalej. Wszystkie dają przyjemne uczucie na twarzy, ale tutaj już się właśnie pojawiają różnice. I teraz. I bazą, która dała mi takie najbardziej intensywne odczucie, takie najdłużej odczuwalne, była baza turkusowa, czyli ta nawilżająca do cery suchej i odwodnionej. Przypominam, że każda z tych baz jest przeznaczona do każdego typu cery, tylko niektóre z nich mają jeszcze taką specjalną dedykację. No i ta jest właśnie dedykowana głównie cerom suchym, odwodnionym i w stu procentach się z tym zgadzam.
Przemiłe uczucie chłodzenia i takiego nawilżenia daje na twarzy, tak jakbyście sobie krem nałożyli, nawet sobie tutaj napisałam uczucie kremu nawilżającego i takie uczucie daje. Po nałożeniu to się dosyć długo utrzymuje, przy czym buzia rzeczywiście jest taka nawilżona jak po kremie, ale to uczucie takiego schłodzenia, o którym Wam y, wspominałam, to tak no, jakiś tam czas po nałożeniu mija, krótki czas. Także ten chłodek troszkę czujecie, to potem ustępuje, natomiast buzię macie cały czas taką nawilżoną, także jeśli macie cerę suchą, przesuszoną, odwodnioną, spokojnie, bardzo fajna baza. Jeśli chodzi o tę rozświetlającą z drobinkami, ona również jest do każdego typu cery, przy czym szczególnie do cery takiej zmęczonej, poszarzałej. Ja to nazywam popularnie cerą palacza. Rzeczywiście bardzo ładnie rozświetla. Ktoś gdzieś tam w komentarzach napisał, że, że to jest porażka i że widać jakiś tam brokat. Nie, to jest nieprawda, nie widać żadnego brokatu. Zresztą zrobiłam Wam zbliżenie, widzieliście, jak wyglądała moja twarz. Tu w butelce są widoczne te drobinki i ja chyba o tym wspominałam. W każdym razie, jeśli nie wspominałam, to mam to w notatkach. Są widoczne drobinki w butelce, jak, oby, jak będziecie oglądać w sklepie. Natomiast po nałożeniu na twarz cera jest taka rozświetlona, taka jakby jaśniejsza, ale drobin Wam żadnych nie widać. Przy, przy czym jak się jeszcze na to nałoży, wiecie, podkład, to już w ogóle no nie wyobrażam sobie, gdzie tam ktoś coś takiego świecącego widział. Nie, to po prostu jest tak, mm, tak delikatne, tak subtelne, że daje efekt rozświetlenia, nie efekt takich, wiecie, dyskotekowych drobinek sylwestrowych, nie. Po prostu efekt rozświetlenia, rozjaśnienia i tu jeśli chodzi o to uczucie na twarzy, to ono też jest takie nawilżające. Nie, nie, źle mówię. Uczucie <laughs> nawilżenia daje ta baza, o, ale ono jest zdecydowanie delikatniejsze niż w wypadku tej <clears throat> turkusowej. Jeśli chodzi o utrzymywanie się makijażu, to w wypadku wszystkich tych baz jest ok. Makijaż się na nich utrzymuje, ale to już mówiłam. Dobrze, dalej. Yy, mamy bazę mleczno-białą, która jest dość specyficzna. <clears throat> Nie każdemu się może spodobać, od razu tak powiem. Baza jest oczywiście do każdego typu cery, przy czym szczególnie do mieszanej i tłustej, ale no nie wiem. Ja bym ją raczej przeznaczyła do mieszanej i do suchej, ewentu- ewentualnie może do suchej. Najbezpieczniej chyba dla mieszanej, o, tak bym powiedziała. I to nie takiej mieszanej, która ma tendencję do takiego intensywnego świecenia się. Ja po nałożeniu tej bazy, po tam kilku godzinach, świeciłam się w tym miejscu, pamiętam czubek nosa i broda. Dla mnie to było takie naturalne, ale ktoś może powiedzieć, że nie, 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 baza ma zupełnie zmatowić cerę i to jest w ogóle niedopuszczalne, więc właśnie dlatego powiedziałam, że nie każdemu się może spodobać. Przy czym jeszcze raz podkreślam, że ja lubię taki naturalnie wyglądający efekt cery i nie muszę mieć takiego, wiecie, kartonu na twarzy, takiego idealnej, płaskiej kartki. Jak mi się gdzieś tam coś wieczorem świeci, no to jest naturalne, dlatego że nasza skóra pracuje i no tak naturalnie wygląda, tak? Nie ma tak, żebyśmy cały czas chodzili zmatowieni. Wtedy wygląda to, no powiedziałabym sztucznie, ale podkreślam, kwestia gustu. Więc Dla mnie bardzo fajna baza. Do jeszcze jedna wiadomość. Tu jest informacja, że baza chroni przed zanieczyszczeniami. Oczywiście tego stwierdzić nie umiem, więc się na ten temat nie wypowiadam. Ok, czyli to była ta taka mleczna, taka półprzezroczysta, tak ją nazywajmy. Dalej, baza przezroczysta zupełnie, o której już wspominałam. Hmm? Baza matująca. I to jest baza najbardziej uniwersalna spośród tych wszystkich. Ona tutaj nawet nie ma tej dedykacji, że szczególnie do cery jakiejś tam. Po prostu jest powiedziane do każdego rodzaju cery. I myślę, że ta się sprawdzi najlepiej, jeśli ktoś potrzebuje po prostu bazy, która utrzyma mu makijaż i naprawdę będzie porządnie matowić skórę. I ta baza to robi. I ostatnia, ta dzisiejsza, no ale to już dzisiaj Wam o niej mówiłam. A tak wygląda efekt. Wydaje mi się, że też fajnie mat utrzymuje. Oczywiście nie wypowiadam się na temat, czy tam wypełnia zmarszczki, no bo, bo nie wiem. Na pewno pięknie wygładza, to jest to uczucie, o którym Wam mówiłam, takie atłasowe. Aha, jeszcze muszę o tym powiedzieć. Ta baza rozprowadza się na twarzy tak najszybciej, tak w taki najbardziej gładki y, sposób. Aha, ktoś mnie tam spytał, czy wszystkie te bazy mają silikon. Otóż nie. Na pewno nie ma ta półprzezroczysta, która ma funkcję ochronną. Tu nawet mam taką informację i z tyłu też jest informacja, że nie zawiera olejów mineralnych i silikonów. Ok, i to wszystko. Mamy wszystkie pięć baz, czyli takie, wiecie, ostatnie zdanie podsumowania. Wszystkie są ok, utrzymują makijaż, matują w różnym stopniu. Kwestia tylko tego, co, czego potrzebujecie, co lubicie, jaki lubicie efekt, no i oczywiście jaki macie typ cery, bo jeśli Wam jest to obojętne, no to tak jak już wspomniałam, wszystkie bazy są przeznaczone do wszystkich typów cery, natomiast niektóre z nich są szczególnie dedykowane do. Ok, i to tyle. Mam nadzieję, że ta taka krótka, trzyczęściowa seria testów z bazami Wam się spodobała. Dajcie oczywiście znać co i jak, dajcie znać, czy któraś z Was Wam przypadła do gustu, a może którąś macie i też ją doskonale znacie. Może napiszcie mi, jak się u Was te bazy zachowują, jeśli którąś z nich macie. No i to wszystko. Widzimy się w kolejnym filmie i myślę, że kolejny film to na pewno będzie coś a la, wiecie, promocje z Rossmanna, bo dostaję dużo pytań na ten temat i, i piszecie do mnie z prośbami, żebym taki filmik też nakręciła, więc na pewno coś takiego zrobię. Ok, wszystko na temat baz Ingrid. Mam nadzieję, że Wam się filmy podobały. Dzięki, do zobaczenia. Na razie.